大変危険ですので、ホームでお待ちの際は、ホームドアから離れてお待ちください。
W całej Yokohamie możecie znaleźć pokegeniki, czyli malunki związane z Pokemonami i możecie sobie z nimi zrobić zdjęcia. Nie wiem, czy jest sens teraz stać w tej kolejce, ale jak widzicie, łapiecie za pędzel, udajecie, że macie pędzel tutaj i malujecie z Pokemonem. Fajnie to wygląda. To nie jest na chomika. Teraz idziemy szukać chłopaków, Dominika i Jerzyka, dzięki którym może, mając szczęście, wejdziemy do Pokémon Center na Worldsach. Słuchajcie, stoimy w kolejce po badże Dominika i Jerzyka <laughs> i kolejka dosłownie, nie wiem, tu jest chyba z 2000 osób w tej kolejce, a my stoimy na samym końcu. Zawinęliśmy z 6 wężyków dookoła całego budynku. Możecie na mapie zobaczyć, jak wielka jest ten Pacifico Yokohama. Za 3 godziny możliwe, że dostaniemy te badże, ale raczej do Pokémon Center się nie dostaniemy.
Ja nie wiem, czy na samym końcu tych ludzi tutaj idzie jeszcze od groma.
No, to prawda. <laughs>
Wybawca.
Tutaj mój wybawca, Brzezik TCG.
No. Jakiś chłop się do mnie kłócił, bo wbiłem się w kolejkę za jakimiś Japończykami i do mnie coś gadał po angielsku. Powiedziałem, że I don't understand i się zamknął i se poszedł. I się wbiłem godzinę szybciej niż wszyscy.
Najlepszy sposób widocznie na Japończyków. I dalej stoimy w kolejce. Kochani, wszystkie 5 generacji Pokémon Fitsów podobno są wszystkie dostępne tutaj w Pokémon Center World Store. Zobaczymy, ile nam się uda zdobyć. Piękna ściana.
Właśnie się dowiedzieliśmy, że kostki są sold out. To...
You can choose everything.
Oh, everything, everything, yes.
All yes.
<laughs> Sold out?
Yes.
No, unfortunately. Okay.
Check please. Number 1, 4, 5, 6, 4, okay.
Arigatou gozaimasu.
Thank you. ありがとうございます。いってらっしゃい。
Itterashai. No to kochani, wchodzimy. Jest to bardzo duże, bardzo przestronne Pokémon Center, ustawione w sumie w hali, więc naprawdę jest z czego wybierać. Oczywiście na pierwsze nam wpada, no kostek już nawet nie ma, tak, już było, już mówiłam do kamery, nie?
Mówiłem, kostek już nawet nie ma. No to... Tu plecaki były.
Mam tikety, więc tikety chowam do kieszeni.
Tu były plecaki.
Tu były plecaki, aha, już nie ma plecaków.
Nie ma. Ja bym nic nie ma.
Już nie ma plecaków, ale kupimy magnesika, kupimy fuekoczka. Biorę wszystkiego, słuchajcie, pojedynczo, bo wiem, że ludzie i tak to będą chcieli kupić. Trzeba szukać, trzeba szukać. Czyli wszystko na ticket jest przy kasie tak naprawdę, tak?
Tak.
Dobrze. Easy, ale skarpetki trzeba wziąć.
Mówię, rano było wszystko.
A, rozmiarówka nieznana, tak?
Może z tyłu.
Też niezbyt.
No to ciężko.
Nie wiem, czy ryzyk fizyk robić.
Nie ma.
Czy mam S-ki?
Eski.
Aha, S, tu jest S, L. L, dobra, biorę L z Pikachu.
Kurde.
Biorę L z Fuecoco.
Kurde, drogie to.
Trochę, no a tam. Raz się żyje, panie. Ale jest Sprigatito. Ile Sprigatitów można wziąć?
Jezu, nie wiem.
Nie widzę limitu.
Nie ma limitu. Może być jeden, nie wiem, ciężko im powiedzieć, bo nie ma napisane.
No to biorę raz i dwa. To biorę dwa. Jak widzicie, nikt kaczki nie lubi jak zwykle. Dobra, przejdźmy na drugą stronę. Jeszcze drugą stronę trzeba zobaczyć.
To tam pusto jest akurat, nie?
No tam jest pusto, plakaty. Plakaty mnie nie interesują. Wyprzedane plakaty. Poczekaj, zobaczmy. Koszulkę chciał ode mnie Kars. Poczekaj, żółtą. Żółtą koszulkę XL. Czy znajdę XL, ziomeczki? Boże święty. LK. LK. Karsik. Czemu XL-ka? Chciałam zażartować, że haha, czemu ty jesteś taki duży, ale te L-ki rzeczywiście są małe. Dobra, mamy XL-kę. Wsadzamy Karsikowi i zobaczymy, czy się zmieści do niej.
Perché comunque 1500 è un buon prezzo.
Tłum ludzi, słuchajcie. Ciężko nagrywać.
No, ciężko, ciężko.
Jest Pikachu z ramenem.
Ciężko nagrywać, jak nie ma nic.
Ciężkie życie.
Weź stąd.
A no nie, tutaj kulturalnie wezmę z półeczki. Pikachu z ramenem. Idzie do nas do paczki. Znowu wydamy milion pieniędzów. Rozmiarówki koszulek niestety same S-ki, XS-ki zostały. A jestem big girl. To niestety nie pomieszczę.
Chyba.
Figurki widzę właśnie. Tu mam figurkę Pikachu.
O, widzisz, jest one per person.
One per person jest rzeczywiście. Więc bierzemy dla siebie jedną figurkę. Bierzemy jedną figurkę. Widzę, że pluszaków i figurek to tu jest multum po prostu. Więc z tym akurat problemów nie ma. A figurki są przepiękne. Możecie zobaczyć je w pełnej okazałości tutaj. To jest szklany Pikachu, czy co to jest?
No, chyba tak.
Dzwoneczek?
Nie wiem.
Weźmy. Też jest one per person? Pewnie tak. Nieważne. Nieważne. Bierzemy wszystko, co jest one per person, ziomeczki. Nie ma się co tu się pieścić. Tutaj mamy jeszcze opakowania na Switcha, tak, dokładnie, jakieś ściereczki, wycieraczki, torebeczki. Torebeczki akurat łatwo dostać w zwykłym Pokémon Center. Ale stąd bierzemy dosłownie wszystko, kochani. To będą chyba nasze największe zakupy jak na razie na kanale. Nie ma co. Dobra, Pikachu z ramenem już mamy tutaj w koszyczku. Wszystkie Pikachu z ramenem mamy. Sprigatito pluszowy jest. No to jedziemy. Raz, dwa, trzy i siup. I na kosteczki opakowanie. I deckbox, tak, deckboxik jeszcze tutaj, proszę bardzo. Piękny.
Bo nawet nie wszystko biorą.
Ja jeszcze wezmę pluszowego Fuecoca jednego.
To jest Look Upon the Stars, ale co to jest TCG Playmat? To jest niby mata. Raz, dwa, trzy. Dobra, dwie weźmiemy bez przesady. Bo jest 5 na osobę chyba, ale widzę tutaj jedną fajną, która by mnie interesowała, więc poczekaj. Jezu, ludzie naprawdę, tu są tłumy, tłumy i ludzie się rzucają się na to. Uff, ale widzę tu Great Wave Pikachu, które na pewno zainteresuje mojego męża. Jest wspaniałe. Jest to playmata, więc bierzemy jednego. Myślę, że się ucieszy. O Jezu, najpiękniejsze koszulki. To na pewno będzie hit hitów. I te koszulki, tych koszulek nakupuję i później sprzedam. Bierzemy 4 piękne koszulki z Wololo. Jak widzicie, jest 5, limit 5 na osobę. Tak, mamy tutaj limit 5 per person i piękne koszulki z Wololo. Jezus, ja tutaj zostawię dzisiaj milion złotych. Jak nie więcej. A jest gorąco. Są z Espeonem i Umbreonem koszulki. Ale widzę coś z Rayquazą i ktoś się chyba ucieszy, bo wiem, że chciał Rayquazę. O, jest też jeden Pokémon, który zainteresuje, bo to jest nie Shinx, tylko ewolucja Shinxa, Luxray, tak? Luxray, weźmy dwie. Na pewno ktoś się znajdzie, kto będzie to chciał. A maty ile kosztują w ogóle? 3000 jenów. Nie, kochani, jedna mata wystarczy. Ja więcej pieniądzów nie mam, żeby tyle mat kupować, ale te koszulki to jest złoto. I ta mata to też jest złoto i ja ją kupię. Jest galariańska Ponyta i jest kantońska Ponyta. Popatrzcie na te koszulki. Są piękne. Bierzemy obie. Bierzemy matę. Wydam kupę pieniędzy. O mój Boże!
Wydałam 1 000 000 złotych w Pokemon Center! Proszę. Vulpixik raz. Kogo jeszcze lubię? Snorlaxik 2. Jak to jest? Nie ma tutaj limitu na osobę, więc niestety nie powiem Wam, co tutaj mamy za limit. Pikachu maty mnie zupełnie nie interesują, koszulki Pikachu też mnie nie interesują. Tutaj jest ciekawe połączenie, bo jest Frosmoth z Volcaroną. No w sumie to są dwa robaczki, które nas chyba najbardziej interesują. Idziemy dalej. I jest pełno osób, które, <laughs> widzicie to, to się nazywa resell. To się nazywa resell. O Boże. Tu są kolejki, ja widzę chyba figurki innych Pokemonów. Mam nadzieję, że widzę figurki innych Pokemonów. Albo co to jest? Zaraz zobaczymy, co to jest. Dobrze, czyli to są takie ciasteczka zrolowane, słuchajcie, w metalowych pudełeczkach, więc jako pamiątka spoko. Tak samo tutaj mamy wzór z Laprasem. Piękny wzór z Laprasem. I słuchajcie, popatrzcie, ile tu jest ludzi. Tu jest, słyszycie zresztą po moim głosie. Jest gorąco, jest pełno ludzi. Na ten merch bez limitu się po prostu wszyscy rzucili. Tu jeszcze maty, do których nie doszliśmy. Widzę Groudona z Kyogre i z Rayquazą. Myślę, że znajdę osobę zainteresowaną. O mój Boże, Snomik! Snomik jest słodziaczkiem. Bierzemy go w dwóch egzemplarzach. Myślę, że ktoś na Hoenn matę też się znajdzie. Popatrzcie na nią. Jest piękna. Chowamy. Też część rzeczy na pewno przekażę swoim widzom, którzy zamawiali u mnie materiały. Te wszystkie koszuleczki popakuję. Popatrzcie, piękne. Jest playmata z Eevee, z tą samą chyba grafiką. Zaraz zobaczymy. Jest przepiękna, jedną wezmę. Jedną wezmę. Koszulki z Mew.
To jest full shopping, kochani, full shopping spree. I zobaczmy, czy coś tu jest oprócz. Jest Vulpixior, jest Snorlaxik, Snorlaxik wzięty. Ja wezmę sobie chyba jeszcze Slowpoczkę. Wiecie, że ja piny uwielbiam, więc na pewno będę go nosić albo schowam go. Schowam go gdzie trzeba. Tu jest, wiecie, pełno Japończyków, osób międzynarodowych. <laughs> Sumimasen, tu nie pasuje. O, widzę coś wspaniałego, kochani. Au, aż się czapka walnęła w kamerę. Widzę tak, czapki Pokémon, ale widzę też Trainer Gear. Nie jestem pewna do końca, co to jest, czy to są piny. Zaraz sprawdzimy, czy to są piny. To są piny, bierzemy je totalnie. Ile to kosztuje? 2700, nieważne. Biorę, biorę, pakuję. Szukamy jeszcze rzeczy. Tutaj są bento, czyli takie specjalne pudełeczka na śniadanko, na drugie śniadanko. Bardzo fajne bento boxy. Są słodycze, które widzieliśmy wcześniej w Mega Center w Tokio. Zobaczmy na drugą stronę, bo widzę chyba szklaneczkę, słuchajcie. A szklaneczka to bardzo fajna też pamiąteczka. Szklaneczka to fajna pamiąteczka, kochani. Lolololo. Kochani, więc mamy tak. Mamy szklaneczkę. Weźmiemy szklaneczkę. Ja mam nadzieję, że mi starczy pieniędzy. Powinno. I mamy tutaj trzymaczkę do pałeczek, ale pałeczkami jem tak rzadko, że raczej tego nie kupię. Jadą jeszcze Pikachu kubeczki, dostawa kubeczków. Jest, kochani, wreszcie doszliśmy do świniaka. Ja myślę, że wszystko wyprzedane, jak to pan mówi. A, sorry, sorry. Ale świniok jedzie z nami. Świniok jedzie z nami. O Jezu, już jest ciężko. Pełno śmieszko pluszaczków, misiaczków, dziudziaczków. Idziemy dalej. Zobaczmy, co tu jest. Tu jest zestaw, widzę zespół R. Znowu błysnął lub też nie błysnął. O, są czapki. O nie, to są czapki słodziaczki. O Boże. Będzie Bulbazaur kupowany totalnie. A, sumimasen. I jest pluszak, którego szukaliśmy. Tutaj znaleziony, nie kradziony. Piękny.
Jak widzicie, jest też dział normalnych pluszaczków Pokémon Fits i są tu wszystkie, wszystkie, wszystkie Pokémony do piątej generacji z wersji Fits, więc jeżeli szukacie nawet Garbodora albo Archeopsa, to są tutaj pluszowe. Wszystko znajdziemy. Są też wielkie comfy woopery. Wielki Dittor. Ja myślę, że oni naprawdę pozbierali wszystkie możliwe pluszaki. O mój Boże. Teraz nie jestem pewna swojej decyzji. Czy ja go chcę? Jest drogi. Czy ja go chcę? Ale myślę, że jak będziemy jeździć po całych Pokémon Center, po całej Japonii, to znajdziemy te wielkie pluszaki. Więc jak na razie ich nie biorę, ale tam widzicie Pokémon Fits z pierwszej generacji, tam jest druga generacja, tutaj jeszcze jest Pokémon Glut Plusz, dosłownie, bo są tak pluszaczkowe. I cały czas uzupełniają, cały czas uzupełniają. Mi się wydaje, że w tych normalnych Pokémon Center było tak pusto, bo oni to wszystko tutaj zbierali na to wydarzenie, więc tak naprawdę sytuacja uspokoi się dopiero za tydzień, kiedy akurat wrócimy do Tokio i będziemy robić zakupy dla naszych widzów. Dobra, to idziemy stać w tej kolejce gigantycznej. Nie ma co, nie ma co czekać.
I stało się, kochani, nieuniknione. Przebiliśmy 100 tysięcy jenów w Pokémon Center Worlds. Na szczęście część rzeczy z tych wszystkich jest dla was, więc osoby, które... Okej, wychodzimy. To jest wejście tylko na raz. Już nas wypraszają, proszą o oddanie paseczków i teraz idziemy szukać ludzi w tłumie. I tu, kochani, leży moje 100 tysięcy jenów. Jak widzicie, kupa, kupa merchu, 3 plecaki, 5 pluszaków, milion koszulek, skarpetki oczywiście, jokohamskie talie i maty, czapki. To są czapeczki jakby co na głowę, słuchajcie. Charmander, Squirtle, Bulbasaur, Fuecoco pluszowy, koszuleczki, czapeczki, no dosłownie, dosłownie wszystko. Jest tego kupa.